O, droga przez stare stacyjkowo.
Ojej, tej części stacyjkowa do tej pory nie widziałem.
O, to prawdziwy zabytek z czasów, kiedy kolej była jeszcze na parę.
A, fascynujące.
O rety!
Coś niesamowitego. <laughs>
Proszę się mocno trzymać!
<laughs> Fantastyczna przejażdżka!
Jackman do Wilsona.
Tu Wilson, słucham.
Lokomonterzy potrzebują więcej barierek przy kamieniołomach.
Już tam jadę, szefie. I koła na tory!
O, <laughs> o, ekscytujące.
O, co to za miejsce?
O!
O, coś wspaniałego! W Bufertonii nie mamy czegoś takiego.
Och, to miejsce jest nadzwyczajne.
Zespawane na mur beton. Ech, Koko, twoja kolej.
Dobra. No to jadę. Przejechałam! Doskonała robota.
Bruno! Koko! Co robicie na torze do kopalni srebra?
Do kopalni?
Tak, zamknięto ją, gdy skończyło się srebro.
Przepraszam, Zak. Tor był zerwany i musiałem go zespawać na poczekaniu.
Naprawdę?
Bruno się spisał na medal. Zobacz sam.
Ej, nie jest źle. Dobra robota.
Dziękuję, szefie.
No, chodźcie. Musimy dokończyć tę stację.
No tak! Jak się będzie nazywać?
Jak dotąd nie mamy nazwy.
Już wiem! Na przykład stacja Srebrna Węglarka.
Stacja Srebrna Węglarka. Bruno. Świetna nazwa.
Super! Mogę odnowić tę węglarkę i postawimy ją na dachu stacji.
Czemu nie?
Posłuchajcie mnie! Niełatwo jest wprawić tę machinę w ruch, ale kiedy już drgnie, to potem będzie o wiele prościej ją pchać. Dalej, pomóżcie mi! Hej, nasza drużyna to ja, Bruno!
I Zosia!
I Buczek! Nasza drużyna to Mała Pyza!
I Nutka!
Drużyna, dalej za mną!
Nasza drużyna pcha!
Damy radę! Zobaczycie!
Nasza drużyna pcha!
Odliczam, raz, dwa, trzy, pchać! Dobrze, dawajcie z całych sił i raz! Co za drużyna!
Ekstra! Bruno miał rację!
Damy sobie radę! Bruno jest w dechy kapitanem!
Bruno jest w kapitanem. Tak!
Drużyna Bruna pcha!
Dalej, zabawa oraz praca!
Drużyna Bruna pcha!
Współpraca się opłaca!
Drużyna Bruna pcha!
Pchajcie ze wszystkich sił!
Drużyna Bruna pcha!
Jesteśmy już u drzwi!
Już tu są!
Dobra, raz, dwa, trzy, stać!
O, dobra robota, Bruno.
Dzięki, mam fantastyczną drużynę! Świetna robota, sam nie dałbym sobie rady.
Ty z nas zrobiłeś drużynę.
Możesz na nas liczyć!
Zawsze chętni do pomocy!
Bardzo dziękuję, do zobaczenia!
Cześć! Bruno!
Widzę, że jesteś dobrym kapitanem drużyny. Czułem, że można na ciebie liczyć.
Brawo, kapitanie Bruno!
Brawo, brawo! Może chcesz być tym, który puści w ruch maszynę?
Ojej, pewnie, że chcę!
Należy ci się.
Do 100 gwintów! O tak, nadchodzi burza! Czuję to w zbiorniku na wodę.
No wiecie co? Muszę już wracać do parku.
Wszyscy kryć się!
Nie, jestem ratownikiem. Ratownik dba o bezpieczeństwo.
O, dostawa na szóstą. A ty co tu tak stoisz? Tak czy siak, ja pędzę na razie.
To my zawsze w akcji. Znów tory kładzie Zak. To my zawsze w akcji.
Uwaga na stado małp!
Oj, za późno!
Sio! Uciekajcie! Nie mam na to czasu. Sio, sio!
Mam cię i koła na tory! Och, co on wyprawia?
Przepraszam za spóźnienie. Proszę wsiadać. Przesyłka specjalna. Gdzie ją zostawić?
No nie, muszę go stąd wyciągnąć, zanim obudzi nosorożca.
Czy tutaj będzie dobrze? Trzy paczki. A co to znowu było? Żaby! Będę tam w dwa stuknięcia kół.
Zupełna katastrofa. Pozwoliłam lunatykowi wejść do parku.
Wzywam wszystkich ratowników. Mamy rozpędzoną ciuchcię. A? To Koko!
Uwaga! Nie mogę zahamować!
Koko! Już jadę, Koko!
Zrób coś, Hanzo!
Spokojnie. Muszę znaleźć coś ciężkiego. O! Dodatkowy ciężar cię zatrzyma! No nie!
Co ja mam robić?
Poszukaj górki! Wyhamujesz na zboczu!
Więc jadę w stronę gór!
Wezmę pomoc!
To mi się bardzo podoba!
Uwaga, Wilson i Kaja.
Zgłasza się Kaja.
Zbliża się do was rozpędzona Koko.
Ojej.
Koko ma kłopoty!
Spróbujcie ją zatrzymać.
Chyba wiem jak! Koniec odbioru! Na pomoc!
Już nadjeżdża! Pośpiesz się!
Dobra, patrol torowy
Zwarty i gotowy!
Powodzenia, ratownicy.
Co to?
Nie bój się!
Te siatki cię zatrzymają! <laughs> Ciuchciastycznie! Mam nadzieję. Ojej! Nawet patrol torowy nie dał rady! Przed tobą, Bruno, kruszy kamienie! Kamienie! Bruno! Zrzuć balast na tory! Już!
Ech, udało się.
Wielkie dzięki. Wyhamowałam na kamieniach, a pył zatkał mi turbo.
Zostaw ją, później ją zawiozę.
Świetnie! Słyszałam, że zepsuła im się koparka i cała robota stanęła.
Coś ty, na świst pary, to ja im lepiej zawiozę tę część od razu.
Do zobaczenia! Dzięki, Bruno!
Nie ma za co, praca to praca. No cóż, najwyżej nie zobaczę wybuchu.
Już gotowe! Można zaczynać! Czas na wielkie boom!
Dobra, zawiadomię patrol torowy. Gotowe.
Świetnie. Wilson tu Jackman. Zgłoś się. Odbiór.
Jesteśmy gotowi, szefie. Procedury wypełnione.
Doskonała robota. Bądź czujny.
Bruno, dokąd tak prujesz? Przegapisz eksplozję.
No wiem, ale w kamieniołomie czekają na moją przesyłkę. Jeszcze nie raz będą coś wysadzać.
No tak, jesteś lokomonterem. Masz swoje obowiązki.
Czy to nie jest ekscytujące?
Och, to będzie prawdziwie wybuchowy widok.
Nie pamiętam, kiedy ostatnio widziałem coś takiego.
Uwaga, ciuchcie! Szykujcie się! Taka eksplozja to nie są żarty!
Bruno, wielkie dzięki.
Naprawdę drobiazg. Mam nadzieję, że naprawisz koparkę.
3, 2, 1...
No i co? A wybuch?
Ojej.
A niech to.
O rety.
Odpalę jeszcze raz. Czekajcie. Uwaga!
Powiedz, co się stało?
Skylar się wykoleił.
Jasne. No chodź, Skylarze. Wezmę cię na podnośnik i ci się przyjrzę. A ty zgłoś się do centrum dowodzenia. Jackman już czeka.
W tej chwili wyruszam!
Skylarze, jak sobie poradził?
Doskonale ci dzisiaj szło, ale przy ostatniej próbie zapomniałeś o czymś bardzo ważnym.
Zostawiłam skrzynię na torach i nie postawiłam barierek.
Właśnie. Pierwsza zasada. Jeśli tor nie jest czysty, zamykasz go.
A niech to. Nie wiem, jak to się stało. Tak chciałam pomóc Skylarowi, że zapomniałem.
Nie bądź dla siebie taki surowy. Dopiero zaczynasz. Więcej nie zapomnisz.
No, chyba nie.
Chodźcie, wrócimy teraz na trasę szybkiego ruchu i wszystko razem uprzątniemy.
Pete, nic ci nie jest?
Jestem cały, jeśli o to pytasz, ale napytałem sobie biedy.
Pete, oddaję ci... Ojej!
Dziękuję bardzo, wiatraczku. Mam nieco związane koła. Zostaw go pod ścianą.
Pete, potrzebujesz pomocy.
A, to nic takiego. Żałuj, że mnie nie znałeś. Kiedy to było?
Patrol torowy, zwarty i gotowy!
Kiedy to było? Nie pamiętam.
Będzie potrzebny dźwig. Naprawdę wielki dźwig.
Można by użyć dźwigu giganta z załadowni. Czy da się go przewieźć?
Nie próbowałem, ale powinno się udać.
Więc nie ma na co czekać. Bruno, jedź za mną.
Do 100 kotłów!
Patrol torowy?
Do akcji gotowy!
Czy wszystko w porządku?
Tak, tak. Nie martw się, potem naprawię ten most.
No przecież wiem.
Jeśli się stąd wydostanę.
Dalej!
Ruszajmy w drogę! I raz, i dwa, i ciuch, ciuch!
Bruno, dasz sobie radę?
Uff, nie mam wyjścia.
Dalej, ciuchcie, musimy mu pomóc.
Dalej, chłopie! Dobrze! Już prawie!
Nie mogę go utrzymać! Zaczynamy!
Stacyjkowo! Ciuchcią tu jest każdy z nas. Po szynach tras gnamy w dal! Zdążyć na czas pasażerów wieść. Taki jest nasz każdy dzień! Ciuch, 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 po torach szóst. Więc koła.